I jeszcze jeden film ze sklepu pana Macieja Muszyńskiego, Aquafizz Creative z Poznania. Tutaj znowu są gatunki, dwa gatunki aspidorasów, które nie mają jeszcze nazwy łacińskiej. Jedne to są aspidorasy CW052, to te jasne nakrapiane, już dorosłe, widać samce, samice. No i drugi gatunek to jest taka forma hodowlana aspidorasów C125, nazwa handlowa Red. Odmiana uzyskana przez hodowców o bardzo atrakcyjnym czerwonym czy czerwonawym ubarwieniu. Ryby towarzyskie ożywiają bardzo strefę dna w akwarium. Trzymane w grupie pokazują pełnię swoich zachowań.
Może 30 dochodzić na środku.
Dziękuję bardzo Państwu.